Szanowni Państwo, bracia i siostry, szczęść Boże. Dzisiaj zajmiemy się człowiekiem, który żył w Niemczech, ale pochodził z Włoch, Clemens Brentano. Niemiecki poeta romantyczny najwyższego lotu, który w 1817 pod wpływem poetki Luizy Hensel przeszedł na katolicyzm, a rok później poznał mistyczkę Annę Katarzynę Emmerich, której wizję o cierpieniu i śmierci Pana naszego Jezusa Chrystusa opracował literacko i wydał jako Bolesna męka Zbawiciela świata wedle rozważań Anny Katarzyny Emmerich. Wyszło w Warszawie już w 1844 roku. A Anna Katarzyna Emmerich, wizjonerka i stygmatyczka, wywodziła się z ubogiej rodziny. Jej data urodzenia jest nieznana. Wiadomo jedynie, że została ochrzczona 8 września 1774 roku, co można przyjąć jako datę urodzin, gdyż w owym czasie dzieci, szczególnie słabszego zdrowia, chrzczono już w dniu urodzin, jeszcze bez obecności matki, która pozostawała w domu. Od wczesnej młodości chciała zostać zakonnicą, ale najpierw musiała sobie zarobić na tak zwany posag, więc pracowała u szwaczki jako pomoc, a później jako pomoc krawcowej do 19 roku życia. Mając 19 lat wstępuje do sióstr Augustianek, gdzie przebywa 8 lat, aż do kasacji klasztoru w roku 1811. W klasztorze jest odsuwana, pogardzana, gdyż często wpadała w ekstazy, co otoczenie odbierało jako histerię. Po kasacji klasztoru otrzymuje stygmaty na rękach, nogach i pod sercem. Na czole krwawe rany, jakoby nosiła cierniową koronę. Żyje jedynie pijąc przygotowany sok owocowy zmieszany z wodą, aż do swojej śmierci, czyli przeszło 10 lat. 6 lat jest przykuta do łóżka. Jej cierpienie, cierpliwość, autentyczna pobożność, ale przede wszystkim jej wizje oraz dar rozeznania duchów czynią ją sławną w całej Europie.
Zewsząd przyjeżdżają do niej ludzie. Jedni z ciekawości, inni aby przeżyć coś nadzwyczajnego, jeszcze inni jako pielgrzymi, aby umocnić swoją wiarę. Jako pielgrzym trafia do Anny Katarzyny Emmerich, świeżo nawrócony na katolicyzm poeta, jeden z najbardziej wszechstronnych talentów ówczesnego romantyzmu, Clemens Brentano, Niemiec o włoskich korzeniach. Brentano przeżył w młodości śmierć swojej żony i troje swoich dzieci. Drugie małżeństwo, które zawarł, po 8 latach kończy się rozwodem. Brentano szuka sensu życia, szuka również drugiej swojej połowy. I znalazł ją w Annie Katarzynie Emmerich, której towarzyszy do samej śmierci. To, co o niej zanotował, przywieziono do Watykanu w dwóch ogromnych koszach do prania. 6 lat siedział przy jej łóżku, notował jej wizję, pytał, poprawiał, korygował i zamęczał ją różnoróżnymi eksperymentami. Stwierdził, że rozróżnia wodę święconą od zwykłej, relikwie autentyczne od fałszywych. Poznaje życie i potrafi opowiedzieć o świętych, których relikwie lub obrazy widzi przed sobą. Codziennie widział jej przemienioną twarz, kiedy miejscowy ksiądz przynosił jej komunię świętą. Słyszał jej wizję o życiu Matki Bożej, o cierpieniu Jezusa Chrystusa, o jego dzieciństwie i młodości, o zdarzeniach ze Starego Testamentu, jak stworzenie, życie pierwszych rodziców w raju, upadek, wieża Babel, potop. Wszystko to ze skwapliwością notował. Z początku zachodziła obawa, że Brentano wypiększał, uzupełniał lub rozszerzał wizję Anny Katarzyny Emmerich. Stąd choć są takie wątpliwości, dla nas wierzących dają nam siłę, wiarę do przetrwania, to jednak Watykan zadecydował, że opierać się będzie nie na pisemnych notatkach Klemensa Brentano, nie uwzględni ich w postępowaniu do procesu beatyfikacyjnego. Dlaczego? Bo Kościół katolicki liczy fakty, na których można bazować, a nie twarze, stygmaty czy cudowności w życiu. Natomiast wizje Anny Katarzyny Emmerich do dzisiaj są śledzone, czytane, przeżywane, o czym świadczy film Mela Gibsona Passio Christi, Męka Chrystusa, w całości oparty na wizji błogosławionej Anny Katarzyny Emmerich. Kiedy papież Jan Paweł II 3 października 2004 roku beatyfikował Annę Katarzynę Emmerich, powiedział tak, cytuję: Jej cierpliwe znoszenie cierpień fizycznych, jej wewnętrzna moc ducha są podziwu godne, ale to wszystko otrzymywała z codziennej Eucharystii, którą z taką głęboką wiarą przyjmowała. Anna Katarzyna Emmerich. O niej pisał, był przy niej aż do śmierci Clemens Brentano.